Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy sobotę, 20 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opisuje spór pomiędzy ludźmi o to, kim tak naprawdę jest Jezus. Niektórzy mówią, że Jezus jest prorokiem, ale tak naprawdę nie pasuje do modelu żadnych dawnych proroków. Niektórzy mówią, że jest Mesjaszem, ale też nie pasuje do tych kryteriów, które wyznaczono Mesjaszowi. A nawet żołnierze, którzy poszli, aby aresztować Pana Jezusa, aby go jakoś tam przesłuchać, wracają i mówią, że nie aresztowali go dlatego, że jeszcze nikt nie przemawiał tak jak ten człowiek. Kochani, Jezus jest bardzo oryginalny. Nie ma takiego drugiego jak Jezus. Nie można go porównać do kogokolwiek innego, który istniał w historii. Nie ma również nikogo takiego mądrego, który by definitywnie powiedział, że Jezus jest tym albo tamtym nie jest. Jezus jest po prostu Synem Bożym i żadnego takiego wcześniej nie było. Czasem również nam, kochani, zdarza się, że próbujemy doświadczenia w relacjach międzyludzkich przekładać na relacje z Panem Bogiem. Tego również się nie da. Żaden przykład, żadne porównanie nie będzie tak naprawdę plastyczne. Oczywiście próbujemy nawiązywać do miłości oblubieńczej, do miłości dziecka, do matki, ale nigdy nie będzie to w sposób adekwatny i definitywnie przedstawienie tego, jak Pan Bóg nas kocha. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i pamiętajcie, że Jezus jest kimś bardzo wyjątkowym i również chce, abyśmy byli wyjątkowi, ponieważ On w taki wyjątkowy sposób nas traktuje. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.